Dobra, mieliśmy chwilową awarię kamery.
Bywa.
Witam widzów.
Witam, witam.
Jak to się mówi, zadowolony klient to dobry klient.
Otóż to.
Właśnie rower opuszcza garaż, jedzie w dobre ręce. Z tego co widzę, pierwszy uśmiech jest, czyli klient zadowolony.
Całkiem. To pewnie.
Dotrzymam towarzystwa przynajmniej przez 10 km, żeby wszystko na bieżąco podpowiadać, ewentualne te ustawienia. Proszę bardzo, Jasiu, przodem, ja za tobą. Mam nadzieję tylko, że kamera nam będzie działała, bo coś odmawia posługi, ale odpalmy. Jedziemy. Oczywiście specjalnie wybrałem taką trasę, żeby pokazać możliwości tego pojazdu, grube opony. Tutaj kolega nigdy takim jeszcze pojazdem nie jeździł. W ogóle to jest jego pierwszy elektryk. Mówi, że pierwsze <laughs> wrażenie jest zachwycony.
Bardzo.
A że na tyle zauważył, że jest dość znacząca prędkość, więc także mój kask stary IMX. O, zobaczcie, o, sarna, sarna, kłusem, kłusem, kłusem. Wyłącz światło tylko na razie może, co? Nie ma potrzeby, bo chyba włączyłeś. O. Ale jak widzicie, moje tereny znajome. Tutaj czasami eksploruję ten teren, więc trzeba uważać na zwierzynę. Prawdopodobnie będę wracał, to już będzie ciemno. Więc dlatego są wskazane lampy dobre.
Co?
Nie, no mówię, że lampy dobre tutaj są potrzebne, nie?
No.
Słuchaj, tutaj normalnie sobie manewruj tak jakbyś zwykłym rowerem manewrował, nie? Czyli sobie tam przełączasz biegi fizyczne, będziesz potrzebował mocy, to sobie zwiększasz prędkość. Ale zalecane jest, żeby w takim, wiesz, w terenie piaszczystym po prostu na mniejszych biegach jedź na tych fizycznych. A jak będzie cię za bardzo do przodu ciągnął, to sobie zmieniasz wspomaganie na mniejsze elektryczne. Widzisz, w ogóle się nie zakupuje, nie?
No nie.
No.
Pytamy, czy nie to?
Jak będziesz czuł jakieś obciążenie, to mówię sobie, zawsze możesz od razu wciskasz guzik na szybsze elektryczne, a dopiero sobie później zmieniasz na przykład fizyczne, żeby ci przerzutka przeskoczyła. No. Dobra, ja cię trochę nagram, to dawaj do przodu po tych... Normalnie trzymaj się cały czas drogi, nie?
Tutaj jak trzeba będzie, to mówię, nad tym zawieszeniem środkowym się popracuje, ale dużo rekompensują te duże opony. Nic nie stuka, nic nie piszczy, nic nie trzeszczy.
To jest zajebiste.
Cieszę się.
Bardzo dobre.
Dobra, ty sobie jedź, a jeszcze cię zaraz z przodu nagram. Proszę bardzo, prawdziwy driver.
Siema. Pozdrawiam wszystkich widzów Andrzeja.
Elegancko. I to jest właśnie o to chodzi. Grunt, że Micha się cieszy, że zadowolony. Ja mówię, ja rowerów nie jestem kolekcjonerem, mi wystarcza to, co ja mam. Niech chłopak się cieszy, korzysta, a przy okazji mówię, załapał się jeszcze na kask. Ja sobie kupiłem, także kasków nie będę kolekcjonował, więc fajny kask IMX z goglami. A przy możliwościach tego roweru i przy jego mocy to dobry kask crossowy jest wskazany. No ci mówię, no kurczę, ty jesteś lżejszy ode mnie, to zrobisz, ja myślę, że śmiało 70 zrobisz jak nie lepiej zasięgu na tej baterii.
Ja mam 91.
Tak?
No.
To ja 105, to nie tak dużo więcej. <laughs>
Ale może schudnąć.
Przed czego? Przestań. Dobry, porządny rower, ty chcesz, żeby ci rower przewalił?
No nie, też nie.
<laughs> No. O, i to są moje takie trasy, czasami wiesz, czasami w weekendy właśnie tutaj wyskakuję.
O, to fajne.
Oczywiście są jeszcze gorsze tereny, w bagno jeżdżę, to dzisiaj miałem takie delikatne przekamarzanie się na TikToku. Gość mi uświadamiał, co to znaczy jeździć w terenie. Ja mówię, to zobacz, gdzie ja mieszkam i gdzie ja jeżdżę.
No.
Mnie to nie interesuje. No to chłopie, no po co się wypowiadasz? Ciebie nie interesuje, gdzie ja jeżdżę, a mówisz, że te pojazdy, na przykład ten cross, że to jest cienizna, że ja go nazywam cross. No ja go nazywam cross, no bo te pedały to jest piec na wodę, no. U ciebie...
Tak mój brat mówi, że to spadało do krosa.
No, u ciebie to są... U ciebie można kręcić, a u mnie nie da się kręcić, dlatego robię przymiarkę, dzisiaj oglądałem, żeby drugą baterię sobie dokupić, zwiększyć zasięg i właśnie takimi polnymi drogami ja nie potrzebuję rejestracji. Ja sobie po prostu znam takie skróty, że ja wszędzie nawet do miasta dojadę sobie skrótem, nie?
No tak.
Więc tylko żeby zasięg zwiększyć, ale
A ja tak powiem ci, i tak muszę zakupim ci drugiej baterii też.
Ty, powiem ci, to nie jest głupie. Zobaczysz, jeżeli ci jest zasięg. Po to ja kupiłem na początku ten plecak swój, ten z tymi oczami, żeby móc z tyłu już mierzyłem, czy mi wejdzie bateria do niego, od niego do krosa, nie?
No.
Od krosa znaczy do plecaka.
No. <laughs>
I wbrew pozorom nie jest ciężka ta bateria, tak się wydaje. Znaczy, no tyle pewnie waży co twoja, ale gabarytowo troszkę jest większa, ale no w sumie u ciebie to jest 25 amperowy, u mnie 30, nie?
O.
Więc trochę kształt jest u mnie większy, ale śmiało do plecaka wejdzie. Będę wyruszał gdzieś w trasy. Ubieram sobie drugi plecak na plecy, bateria w tym i sobie robię wtedy 100 km zasięgu. Nie ograniczając się z prędkością.
Powiem ci, przydają się.
Rękawiczki? Ja mówiłem tobie, że to jest podstawa do takich rowerów.
No.
Jeszcze mówię, takie postaraj się z takimi wypustkami, bo nie daj Boże, jak upadniesz coś, to żebyś miał ochronę na kostki, nie?
Tak, to daje...
Tutaj mówię, przyzwyczaję się, dla mnie osobiście, jak ja na swoim rowerze jeżdżę po pewnym momencie, no ale ja mam teraz problem z plecami, nie, to mi plecy bolały. Zobaczysz, tutaj będzie można coś zmienić, będzie można zastosować jakiś mostek, podwyższyć tę kierownicę. Cuda na kiju można porobić, tylko trzeba z głową i najważniejsze, żeby dbać.
O to.
No to gonimy, bo nam słońce zajdzie zaraz. Goń śmiało pierwszy, ja za tobą, to cię trochę nagram, jak suniesz po tych bezdrożach. I właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi, żeby się kanał rozwijał. Trochę może powiem górnolotnie, ale żeby i ludzi uszczęśliwiać. Ja jestem zadowolony, chłopak jest zadowolony. O, zobacz ile tutaj piachu, nie? I dajesz, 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 nie odpuszczasz. Idzie, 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 idzie. Grunt, że jak jedziesz po takim piachu i widzisz, że on zaczyna stawać, grunt, żeby nie odpuszczać. Oczywiście, jak czujesz, że już padasz, to lepiej odpuść, nie?
No to wiadomo.
Ale grunt, żeby się nie zatrzymać w tym piachu i on wtedy pójdzie. Robisz redukcję, zwiększasz wspomaganie elektryczne, ewentualnie wtedy zmniejszasz bieg fizyczny i idzie. Jemu to nie straszne. Teraz skręcamy w lewo, nie? O, tutaj przed zimą właśnie swoją hulajnogę G-Maxa testowałem po tym piachu. To też było, ono nie pójdzie, nie da rady. No najgorzej, że wypowiadają się ci ludzie, co nie mają zielonego pojęcia, no.
No.
No zobacz, elegancko sobie suniesz, zaraz będzie fajna, utwardzona droga.
I dawaj do przodu na przejazd. Przed przejazdem tylko zahamuj, bo bardzo życzliwi zaraz doniosą, że nie zahamowaliśmy. Żebym kamery nie wyłączał. Proszę Państwa, proszę, proszę zobaczyć. Tutaj nic nie jedzie już od dobrych kilkunastu lat. Ale zahamować trzeba.
No tak, bo to zakaz stop.
Oczywiście, przynajmniej jak kamera jest włączona. Jedziemy. No i tutaj będziesz miał trochę lepszą utwardzoną, ale będą zakręty, to trzeba uważać, ale śmiało dawaj pod górę. Pokaż, co ta maszyna działa. Jedź sobie pomału, ja zaraz znowu cię z przodu nagram. Och. No. Driver pełnej okazałości. Elegancko. No i super.
Ja to powiem, te hamulce dobre są. Jak ktoś lubi...
Słuchaj, no ja je testowałem przy prędkości maksymalnej, nie?
No tak.
I przy prędkości moim zdaniem, no one wiesz, nie wykluczone, że one się jeszcze muszą wyrobić, nie?
No, odszedł.
Wypracować, więc to była tylko świeżyna, no ale wiem, że no 12 metrów, trochę hamowania, trochę jest niebezpieczne.
To za dużo.
Za dużo. Zobacz taką ciekawostkę. Teraz tak, nic nie kręć i jakbyś chciał sobie ruszyć, żeby ci było lżej ruszyć, żebyś nie musiał ruszyć tą kolbą, rusz sobie normalnie z manetki.
No to wiadomo.
I ruszaj sobie, przekręć sobie manetkę, o tak, i zobacz. O, i zauważ, możesz normalnie jechać na manetce i manetka pomaga. Czasami jak wsiadasz na rower, tak jak ja na przykład mam w swoim rowerze i chciałbym się odepchnąć, żeby było mi lżej, to normalnie przekręcam delikatnie manetkę i jadę, nie?
No tak.
Kurde, zaraz meszek się najem.
No, bo to mężczyzny najgorsze są.
No. Dobra, jedziemy.
Teraz jak będziemy tutaj zjeżdżać, to się nie przestrasz, bo jakieś burki mogą biegać, nie? To trzeba będzie trochę przycisnąć. Ile piachu, ile piachu. O, zobacz, tam jest burek, to uważaj. Teoretycznie nie powinien pogonić, ale żebyś miał to na uwadze, wrzuć sobie piątkę i normalnie jedź. Daj gazu i tyle, nie? No akurat burek dzisiaj nie miał ochoty. O, tam jest drugi. Teraz uważaj, dawaj gazu. No niestety właśnie tak jest, że jak się jeździ przez wioski, to zawsze jakiś burek się trafi. No to jest źle, no bo... No ale z drugiej strony ludzie puszczają psy luzem, nie myśląc o tym, że ktoś może sobie się na rowerze, na wycieczkę wybrać rowerem, no więc... No ja zawsze staram się... I zawsze jak ja dojeżdżam do takich wiosek, od razu zmieniam bieg na wyższy, no bo ludzie niestety puszczają psy luzem, nie?
Tak. No to mi trochę brakuje, bo kamery.
Nie, no słuchaj, no ja jestem zachwycony z kamery, zdania są podzielone. Ja uważam, ona ma szeroki kąt widzenia, ja widzę, czy ty z tyłu jedziesz, ja widzę, czy jakiś burek mnie goni. W lusterkach musiałbym się przyglądać przy pewnej prędkości, czy coś się tam dzieje. A tym bardziej, że ona oświetla w nocy. W nocy dobrze widać, nie? Bo ona ma diody na podczerwień, więc... Ale to wiesz, zawsze się znajdzie kilka takich znawców, którzy o tym w temacie nie są, nawet tego nigdy nie użytkowali, wiesz, a wypowiadają się, więc... Zaraz tutaj może być kolejny pikuś. Ja już te drogi znam. No dobrze, my się widzimy za chwilę. Ja kolegę odprowadzę do głównej trasy, a my jeszcze sobie pogadamy później nad zalewem, póki będę wracał w drodze powrotną.